Au. Dobra, gdzie jest ta nasza Eliska? Widzisz, Sojek, to są podpowiedzi, a nie ty tutaj ciśniesz bekę. Dobra, Cliffside. Kurczę, trzeba było od razu to czytać, a nie się zastanawiałem. A, tu, tu. Dobra. Karaziel, czy ty grasz w Palię? Widzę, że jakiś progracz. Ja dopiero zaczynam. Jestem w trakcie budowania domu. osiem godzin przede mną. Prawie ukończę. Tę grę da się ukończyć?
There's a thin line separating oddity from genius.
Ja myślałem, że tak się trochę jak Simsy, że nigdy się nie kończy.
Keep your eyes open.
Smoke candle. Dobra, czy my możemy z tobą jeszcze pogadać?
Oh, hello, dear. Got time?
Nie.
I don't have time for people who only think inside the box.
Dobra, koleżanko. To teraz tak, wróćmy sobie do domu, bo ogarniam rzeczy. Do tego nie dostarczę na razie. O, Zeki. Możemy pójść do Zekiego. Ja go wcześniej spotkałem. A, tu jest. Ja go wcześniej spotkałem w tej innej lokalizacji. W sensie napełnienia pasków znajomości z mieszkańcami i robienia ich questów co poziom. A, okej. A mogę cię dodać do znajomych? Bardzo chętnie cię odwiedzę i zobaczę, jak masz urządzony dom. W sumie dobrze, że to jest gra, bo jakby na żywo tak powiedzieć, to naprawdę brzmi źle.
Try not to break stuff.
Dobra, Zeki, powiększ nam plecak.
Got some stuffs I need to take care of.
Um,
Time's money.
dobra, ale ja ci nie chcę sprzedawać nic. Tylko ja miałem od ciebie
Remember, Zeki's prices can't be beat.
e, purchase. A, from the general, general store. Hmm, hmm, hmm. Gdzie jest General Store? <laughs> Czy to gdzieś tutaj? Dobra, może znajdę na mapie General Store. Jest, dobra. Jest, udało się. Prawie, tylko można odwiedzić tylko wtedy, jak oboje jesteśmy na swoich działkach. Okej. Dobra. E, enter.
Dobra, to oddam tylko tę rzecz i już idę i chętnie cię odwiedzę. I oczywiście zapraszam do siebie. Nie wiem, czy byłeś na, wcześniej na streamku, żeby zobaczyć, jak mieszkam. Mieszkam bardzo ładnie. Dobra, to jest ten General Store, zakładam. Lucky Box. O, dobra, Lucky Coin potrzebny. Teraz tak, Expanded. O, tu są rzeczy do sadzenia. Dobra, ja chyba kupię. No i gdzie jest ten plecak? Czy jestem w General Store, czy to jest gdzieś obok? Pewnie obok, znając życie. Znalazłem ciebie dopiero dzisiaj. Wiesz co, ja dopiero dzisiaj streamuję to, więc e, czy bardziej czy byłeś chwilę wcześniej, to, <laughs> to wtedy, e, to wtedy mogłeś widzieć, jak mieszkam. <laughs> Dobra, to jest General Store chyba. Chociaż zaraz zobaczmy na mapie, gdzie jestem. Tak, General Store. To czemu nie mogę kupić rozszerzenia plecaka? Zaraz zobaczę, ale na chwilę obecną wezmę sobie, dobra, ziemniaki. Wezmę dwa razy, bo mam komuś dać. Za czterdzieści to nie zaboli. Weźmy ryż. Dobra, i jeszcze co? A nie, dobra, bo zaraz mi się skończy inwentory. O, tu backpack. Za pięćset. O nie, <laughs> to zabolało. Nie zarabiam tyle. Jeżeli coś kupisz takiego, będzie tobie wysyłać na maila monetę, którą będziesz mógł używać na tej maszynie od kasy. O, dobra. Kupujemy coś od niego. Mam nadzieję, że ma fajne rzeczy.
Anything fun going on?
Fan. Dobra. Powietrze. Jestem ogień i powietrze. Tylko ja nic u niego nie mogę jeszcze kupić.
Take it easy, but not too easy. You want something? Gotta get back to my planning.
What you want something. Dobra, nie mogę nic od niego.
Life is all about balance.
Dobra. Daj mi informację, co ktoś kupi. Jesteśmy ogniem.
Farewell, child of Emperor.
Dobra. Wracam. E, wracam. O, się zbugował. Chyba w tę stronę. Wracam do siebie i zaraz cię odwiedzę. Kolejny upgrade będzie kosztował pięć tysięcy. pięć tysięcy. Troszkę u tego Zekiego to są jakieś duże ceny. Uuu, niedobrze. Kliknij na Return Home na mapie. E, wiesz co? Byłem blisko, więc nie chciałem, bo on się bardzo długo odświeża. Nie wiem, czemu tak jest. Bardzo długo. Nie wiem, raz widziałem dwadzieścia pięć minut.
W ogóle osiem godzin będzie się dom budował. Jak ja to przeżyję? Nie wiem. Um, shopping bin. Shipping bin, sorry. Czyli to jest chyba shipping bin. Tak. Dobra. Eee, Okej. Dobra, to idę cię od razu odwiedzę tam. Visit. Dobra, zobaczymy, co tu się... Zobaczymy, co... Wow! Ale podświetlenie. I masz ładnego... Y... To jest kotek chyba, tak, kotka, ale ekstra. Dobra. Mam nadzieję, że mogę wejść. <laughs> Wow, jaka fontanna. <gasps> Ale śliczne. Jeszcze ta kula tutaj. Ślicznie to wygląda. Dobra, zobaczmy co tutaj. Tutaj jakieś rzeczy do tworzenia. <gasps> Tutaj ten Feniks. Młyn. Super to wygląda. Dobra, zobaczmy z drugiej strony. Tu do tworzenia. Luneta. Tu jakaś skrzynia. <gasps> Tutaj jakieś śliczne kwiatki. Pewnie tylko dopiero się rozbudowują. Ty to nazywasz dopiero? <laughs> Jejciu, ślicznie. Ładny, ładny ogródeczek. Staram się nie, nie iść po grządkach. Dobra. Tędy nie będziemy wchodzić, zobaczymy głównym wejściem. Cały czas robiłem questy. A długo ci to zajęło? Długo już w to grasz? Dobra, a więc tak. Tutaj mamy kuchnię, ale śliczna. Tutaj kwiatki na parapecie. Jejciu, <laughs> czuję się, czuję się taki trochę vibe, tu wyjście do ogródka super. Taki vibe trochę Simsów, ale to jest o wiele lepsze, bo w sumie sam musisz sobie na to tak zapracować ciężej. Mm, tutaj jakieś biureczko. Wow, tu głowa jelenia, kanapa. Dobra, wiem, że z butami się nie powinno wchodzić. Przepraszam najmocniej. Od początku bety. O, a kiedy zaczęła się beta? Bo ja wiem, moja znajoma z pracy gra od e, połowy sierpnia. Super, ale ładne akwarium. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Jakiś węgorz. Te animowane tapety można kupić po osiągnięciu dziesiątego poziomu w każdej profesji. <gasps> Nawet nie zauważyłem, że to są animowane. Ale to jest ekstra. Każda profesja, czekaj, czyli... Mm, d, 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 d. Czyli tutaj? Oj.
Czekaj, tu są profesje? Nie. Tak, chyba, chyba tu. Czyli każdej profesji? <laughs> Nie, umiejętności są gdzie indziej. A, tutaj, dobra. Czyli to są te. No ja mam najwyższe poziomy trzeci, trzeci tutaj. Muszę popracować na wyrabianiu. O, tu jakiś żuczek. Super. Czyli to jest twoja... Ale maskotka. Ekstra to wygląda. Bardzo, bardzo masz ładne e, tutaj łazienka. Bardzo masz ładny dom. Jak złowisz rybkę z gwiazdką, będziesz już w akwarium, tak samo jest z owadami. Wiesz co? E, mam jednego owada, więc mam akwarium. Śliczny masz dom, naprawdę bardzo ładny. Jejciu, mam nadzieję, że... Bo widzisz osobę, które je sprzedają, wtedy blokujesz specjalne monety, aby móc je kupić. Um, ja dostałem na skrzynkę raz. Um, powiem ci tak, bardzo ładny dom. Ja nie mam takiego poczucia gustu, ja bym nie był chyba w stanie zrobić takiego ładnego. A tutaj coś paruje. A tu jakiś komin. A tu z tyłu rzeczy wyrabiasz. Ślicznie to wygląda. Przepięknie. Naprawdę przepięknie. I co ci się najbardziej podoba w tej grze? Mi do tej pory podoba się to, że ta gra jest taka spokojna. E, dobra, czy ja tędy wrócę?